Siemanko widzowie, z tej strony CHOCHO. Dzisiaj kolejny, już chyba 23 odcinek z serii Blox Fruits na tym kanale. No i jak zwykle jesteśmy tutaj wraz z Krzyżakiem i zaczniemy od rolowania fruta. No dobra, Krzyżak, ja coś właśnie zauważyłem, czekaj. Chodź tutaj. Bo on miał jakoś ostatnio tak mniej troszkę tego Bounty. Ten Zioles tak.
Oj, chyba.
Tak miał 3 biliony, a nie 300 bilionów.
Jakby co to Zioles, czyli ta osoba, to jest no, Blox Fruits Gacza. On tak wygląda.
No tylko, że teraz nie ma oczu. Dobra, 3, 2, 1 wyjmujemy fruty, które dostaliśmy.
No dobra.
3, 2, 1.
3, 2, 1.
Ja lepszego, ty rzadszego. Tak?
No.
Czekaj, ofiaruję Ziolesowi tutaj fruta.
To
Numer 1. I... A tego mogę sobie sterować? Nie mogę. Też ofiaruję. Krzyżak, ty zmieniasz serwer jakby co?
wiem, ale najpierw dojdę.
I widzowie, w ogóle jutro jest update'cik.
Jak to?
I na tym update'iku dla nas się w sumie mało zmieni, oprócz tego, że możemy parę frutów nowych rolować, oczywiście.
No tak, tak. Mhm.
Ale znając naszego farta jest to mało prawdopodobne, choć nie mówię, że niemożliwe.
No nie, jeden rework i będzie nowa nazwa. To tak, to będzie. Bo Chopa zmieniam na Blade'a.
No tak, no. W sensie to chyba tak w zasadzie abilitki są takie same, tylko z trochę z ładniejszą animacją. W praktyce, nie?
No.
Lip Goku dołączył. T. To jest Rip Goku? Chyba to jest Rip Goku. Tak, to jest Rip Goku.
Goku. A nie Koku.
No mówię Goku.
Ja słyszałem Koku.
Chcesz trade? Spoko. Dobra, no to idę na kafejkę. No. Dobra. Chodź. Lip Goku. Ja mam Blizzarda najlepszego do zaoferowania. Blizzard... O, mam 4 200 000. Najlepsze. To, co mogę mu dać. To dość wysoko w sumie.
<laughs> Aha. Aha.
Czekajcie, widzowie, sobie ten.
Aha. No nic nie ma, powiem ci, że nic nie ma, no. No nic nie ma, no, no, no. Wcale nie wyciągnął po kolei mamuta, T-Rexa, Leoparda, Dragona i Kitsuna. Nie, nie, wcale. No nic nie ma. W sensie za moją ofertę rzeczywiście nic nie ma, ale... Dobra.
Dobra, już mam kod, żeby sobie zresetować.
Ja lecę na...
I teraz tak, dam sobie jakieś 300 pod to.
You what? Do you have dragon? Lip Goku businessman tutaj. No, sorry bro.
I zostaję.
Ok. Jutro update i widzowie, napiszcie w komentarzach, która, jeśli widzieliście oczywiście trailer, który według was Dragon wydał się lepszy? Western czy Eastern? Bo mi się wydaje, że jakby choć większego damage'a chyba ma w ogóle Western, z tego co wiem. To jednak Eastern jest trochę lepszy, bo on ma na przykład też hybrid formę.
No tak.
No, a ta hybrid forma może się przydawać trochę. Bo z jednej strony nie jesteś gigantycznym smokiem, którego łatwo trafić, a więcej zadajesz. Chyba więcej zadajesz.
No.
Znaczy nie wiem, czy więcej zadajesz, ale na pewno masz większe ataki.
Ale Western ma abilitkę pod C, jak już ma transforma.
No, która jest OP.
No to jest najmocniejsza chyba abilitka w grze, jaka będzie.
No. Dobra. Najpierw Labs Subordinate. To są chyba ci przeciwnicy.
O, ci obok Iglo.
No, widzę, widzę.
I zaraz skończę pierwszego questa dopiero. A jak tam ciebie?
Ja już jednego zrobiłem, ale w drugim mi przeszkadza inny typ, więc...
O, Lipkitsun. Lipkitsune też dołączył.
Aha.
Czemu? Dobra. 1101 level.
A znowu zmieniam serwer.
I Krzyżaku. Powiedz ty mi, czy uważasz, że gaz będzie lepszy niż Budda do grindu? O, new skill available.
Możliwe. Możliwe.
Mi się wydaje, że jest to całkiem prawdopodobne, bo jest to takie połączenie abilitek, które tak troszkę jakby zatruwają. Chyba jeden zatruwa chyba. Chyba pozostałe dwie podpalają, co nie?
Mhm.
To są abilitki. Ma M1 bez transforma. Ma transforma wielkości, no prawie takiej Buddy V1 chyba. Nie no, pomiędzy V1 a V2 chyba.
No większy. No.
I ma jakby swój miecz.
No, no tak, ale on... No po prostu to są zwykłe jedynki. Na Transformer.
Nie wiem dlaczego Oli 2014444 się pyta, czy zabijemy Dove King, kiedy jesteśmy na drugim morzu. A potem jeszcze o Indra się pyta. No chyba, że pisze do kogoś, w sensie, że dołączył na drugie morze. I tam pisze do kogoś. Aha, chłop ma 3 miliony 800 tysięcy bounty. Ja nie mogę, wszyscy teraz się tradują o Dragona.
Ale było... No serio?
No. Czy już druga osoba. <laughs> Wszyscy. Wszyscy, druga osoba.
Bo są z 2 za 2000.
Serio?
Tak, Portal Phoenix.
Feniks też jest za dwa koła?
Tak.
Ej no. Ja nie wiedziałem. No i, ale i tak Budda chyba najlepsze by była tak w praktyce.
Mhm.
Choć, o, Factory to ja lecę.
No. Teraz prędzej wygrasz.
No, małą szansę, jako że Lip Goku mam, przypominam, 8 milionów bounty.
A masz z nim alaj?
W sumie z nikim nie mam dalej. <laughs>
No właśnie.
O dobra, ktoś mnie przyjął. Dobra, ale mam jakąś tam szansę w sumie.
I to nie małe.
Nie, no dobra, jednak nie. Ale jest taki Doom Rifle.
No, chyba mam.
Mamut, zostaw mnie! Mamut nie zostawił mnie.
No ja mam Axiom Rifle.
Tu, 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 tu.
Axiom Rifle. Axiom Rifle to jest chyba najlepszy gun, jeżeli chodzi o grind.
Last week. Dobra, nie zmieniam serwera i tak, nie? Jak będzie Cursed Captain, to wtedy zmienię.
Mhm.
W sensie po Cursed Captainie. W ogóle, ty nie masz akcji Doom Rifle?
Mam.
No to sobie załóż to na buddzie.
Dużo czasu. I ja jestem teraz na Horned Warriorach, ty możesz sobie być na tych wcześniejszych.
I tak brakuje 10 leveli.
No, mi po tym levelu będzie 9 brakowało. Bo na razie jeszcze 11 brakuje, a teraz już 9.
Ja jesteś z tym polem zbagowanym.
No chłopie. Fajne, nie?
Dobra, zbagował mi się.
Jakbyś tak chciał. Czekaj, ja mam klatę teraz chyba. No.
Co?
Mam klatę.
Spoko. O, to się fajnie sprawdza na Buddzie, bo Budda jest żółta.
No wiem.
A jak masz hakit, no to jesteś czarny.
A czerń nie jest żółta.
No.
Mądre. A, dobra. 42.
Ja 41.
Tylko że mam daleko tego quest givera i to jest największy problem.
O, mam bolek.
O, bambolek. Wszyscy siema. Pytanie. Robimy z 3 ordery? No chyba tak.
U, przydałoby się.
No to...
Tylko, no to tyle. A tylko...
Quest. To skończę.
Nie, nie, okej. No i bo ja już skończyłem.
No w sensie ja będę miał trochę za dużo tego levela, ale co tam, nie?
Ja o jeden level. 8.
Więc napiszę.
Ale trudno. A.
No ja będę miał nawet ten, 2 więcej.
Nie.
Mam 43.
Dobra, ja się flash stopem na górę tepałem.
Ale to chyba nie jest jakiś gigantyczny problem, nie? Wręcz chyba lepiej, że więcej pijemy.
51. Wtedy miał.
Jak ty się sflash stepowałeś na górę, tak się da? O, da się!
No tak. Ja mam tak. No. Tylko że trzeba mieć jednego jumpa.
A nie, bo ja, czekaj, bo ja nie na tą górę polazłem. Ja do zwykłych rajdów.
Masz level. 1000.
1143. To twój miecz tak wystaje tam?
Tak.
Siema.
No bo Lipkosiarka nie jest widzem, bo pytał się wcześniej, kto to jest, jak Dove King pisał do mnie siema. No to tak, Lipkitsun jest, Dove King jest, Bambolek jest.
Mhm.
Może...
Czy fisza będziemy robić? Nie wiem, czy fisza będziemy robić, Krzyżaku. Będziemy fisza robić?
Może...
Maybe, maybe. Dobra. Gdzie on? Bambolek. Czekaj, to ja się zbaguję w sumie. Gdzie ten bambolek?
Idę go poszukać. O i dobra, idzie.
<laughs>
A nie, to typ jakiś.
A dobra, tam hicą to.
To jest Ripkosiarka czy Ripkitsun? Chyba będzie lekki speedrun.
Czekaj, bo <laughs> żebyśmy w ogóle damage'a wystarczająco dali. Dobra.
Tak, no spokojnie.
No, no spokojnie. Jakbyśmy było parę widzów, nie? To nam się tak najbardziej levela w sumie opłaca wbijać.
No tak.
Dobra.
Teraz jest maksymalna ilość miejsc, 5. Tylko że na jeden odcinek trzeba wyfarmić sporo fragmentów. Kogoś złapał, chyba, albo nie. A złapał mnie!
Lecę, lecę, lecę. A ja mam lowa lekkiego. A.
Oj, to uciekaj do góry.
Ła. No to ja ginę.
Aha.
Dobra, żyję jeszcze jakimś cudem. Dobra, dobijecie go, nie? No dobra, jeszcze zejdę.
Tak, tak. Ja, dobra, jeszcze się sposób.
Jeszcze zejdę na koniec.
Zebra cup.
No ja też, ja też.
Dobra, ja już jestem. Cyk.
I nie da się wstecz stepować, ale... O!
O!
Lecimy czy nie? Chyba nie.
My idzie.
Nie, nie lećmy, nie lećmy. Nie lećmy.
No dobra.
Bo w sumie ordery tam się bardziej opłacają.
Chyba, że...
Według mnie.
No tak, ale no dobra. No. Patrzcie w moją stronę. Wiemy.
No też myślałem, żeby coś takiego, żeby napisać wiemy, ale stwierdziłem, że podskoczenie wystarczy zupełnie w tej sytuacji.
Dow King ma CDK?
A nie wiem, nie wiem. Może.
Ma, bo no widziałem.
Czyli to są 3 buddy, jeden dołów, jeden kicun.
Tak. I gościu z Dragon Talonem.
Chłopie, teraz
Ja nawala kogoś.
tak troszkę gorzej idzie w sumie. Znaczy nie, HP więcej mu zadajemy, ale więcej też mi zadaje. Ja mam 1300 tylko. Ała, 900 mam, dobra, ja uciekam.
1300 HP?
Ja mam 1000.
Ogólnie?
To mi zostało.
Aha, dobra. Dobra, Kitsune ma transforma, to koniec. Tak naprawdę.
No. Na tym odycy już mówiliśmy,
Gdzie on jest?
co będzie. Bo się jeszcze tych rzeczy, których nie będziemy znać, no to jeszcze oczywiście pokażemy na odcinku.
Dobra, na mnie robi?
Dobra, zebra cap.
Nie, no nie mam Koko.
Ja Koko oczywiście też nie mam. No. No ty też no, prawda?
Nie. A nie, nie, nie. Nie, nie.
No, że no, czy no, że nie? Nope. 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 No.
No. No.
Właściwie wiem, że tego się nie używa w takiej sytuacji za bardzo.
Idzie?
W sumie się można, no ale no.
Powinienem napisać w sumie na A
Gas. Blade.
i gaz i blade i wyspy.
Diamond. Drago.
Widzowie, z tego co wiem, to Krzyżak normalnie o 7 rano już po prostu wlazł na YouTube'a, żeby oglądać.
No tak.
Ja tam sobie o 14 gdzieś, nie, dobra, o 13.
A nie, to jest trochę dziwne, bo u ciebie oglądając o 14 pisało, że 4 godziny temu, a u mnie oglądając o 7.
O 6 godzin temu.
A, dobra, 6, ja usłyszałem, jak ty to 4.
No ale w każdym razie pomiędzy 14 a 7 nie ma różnicy 3 godzin, wiesz?
No wiem, wiem. Ej, coś chyba szybko to poszło.
Ktoś zginął. Ktoś zginął chyba.
Nie, nic.
Koko! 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 Z tym live'em to ja nie wiem, co odpowiedzieć w sumie.
Ej, dobra, chodź teraz szybko na tego. Może zdążymy.
Zdążymy? Nie sądzę.
Gdzie jest? Może zdążymy, jak zadajemy dwa razy więcej i we dwójkę.
Dobra, lecimy.
I...
Farciarz. To jest w ogóle sword, który jest lepszy, kiedy ktoś ma control fruta.
No tak.
Bo ma większego range'a między innymi. I tak raczej nie zdążymy. Możliwe, że ktoś już zresztą zabił. W ogóle.
A 33 koła mu zostały.
No i... To czekaj.
No, ale ja też chcę dostać.
Ale ja...
Typ jest.
Mnie jeszcze nie ma. Ja dopiero na graveyarda żem wlazł.
Ja zabiję typa, ale ma dosłownie 10 koła.
No to i tak nie dostanę.
Dobra, to zabiję.
No ale czekaj. <gasps> Może jednak dostanę.
No to już po nim.
No to, żebym nie dostał, dobra. Ja się już na kafejkę w sumie tepnę. No i w sumie to by było tyle na dzisiaj, widzowie.
No.
No chyba, że magicznie się jakimś cudem okaże, że today zostało pominięte. Nie no, jest ciągle last week. Bo chyba godzinę 15 trwa today.
Już jutro, a w zasadzie pojutrze, tego fruta nie będzie.
O, bomba.
No i w ogóle sprawdzę, ile jeszcze zostało czasu do kolejnego rolowanka.
No w sumie też, żeby też sprawdzić, ile odcinek trwa.
No.
No, 59 minut. Szybko w miarę. Jak na tyle.
Siema. No i pa pa.